Siema, czy to wasza ulubiona youtuberka? Dzisiaj są dosyć dziwne animacje. Zobaczmy, co tu jest. Boyfriend, co ty tu robisz? Jakby nie pytam się, zostawcie subika. I ogólnie będzie takie <laughs> małe. Mam nadzieję, że wam się spodoba odcineczek. Prawda? Prawda? Spodoba wam się. Prawda? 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 Ech. <laughs> Nadawał on by się jako shorts. Aha, no fajna pioseneczka, fajna nutka. Fajna nuta. Kurde. A o co chodzi? Że tu jakiś czarny jest, a ona ma killed. Czyli piś. Po co jej ten sznurek? Oh my god! Co? Jakby Pico, Pico, Nene, Pico plus Nene, X Nene, Pico, nie wiem. Ech, teraz szukamy tej pioseneczki, bo słyszałem od wielu, że właśnie na tym modzie będzie podobnież. Dobra, powinna już zaraz być. To ta. Kurde, bo ja nie wiem. Wy pewnie słyszycie, ale ja nie. Wydaje mi się, że powinienem pominąć. Dobra, pominimy. Teraz chyba powinno to być, co nie? No nie. Ej! Tak, to jest to, tak, to jest to. Kurde, fajna nuta, ta z tamtego. Ej, fajna, mega. Cute, cute. Super, mega, sztos. Okidoki. Przechodzimy do ostatniej animacji w tym odcinku. Idzie sobie Nene, zaczepia Cassandrę i Pico. Smutne to jest. Tu są jakieś dzieci z Pico School. Aha, tu też gada ten Bip Pico. A że ona ma coś, aha, na buzi ma coś? O fu, ale biedna. Czemu ją wyzywasz? Nie powinnaś, wiem, że ona cię wyzywała, ale to było za mocne. Nie można tak. Nie przezywać się. Co zrobi? To było smutne. Widzimy tu Pico. O, jak słodko.